22 września. To właśnie tego dnia odbędzie się gala wręczenia Złotej Piłki za poprzedni sezon.
Gala France Football jest tuż za rogiem, a fani piłki nożnej na całym globie wspólnie zastanawiają się, kto w tym roku zostanie uhonorowany tą prestiżową nagrodą. Nominowanych jest wielu, a nagroda jest tylko jedna. Kto w tym roku ją zdobędzie?
Zapraszam Was na film, w którym podsumujemy sobie osiągnięcia poszczególnych kandydatów i spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, kto w tym roku wygra Złotą Piłkę. Miłego oglądania. Pierwszym kandydatem, którego weźmiemy pod lupę, będzie Mohamed Salah.
Salah w ubiegłym sezonie był jedną z kluczowych postaci Liverpoolu, który ostatecznie wygrał Mistrzostwo Anglii, mając aż 10 punktów przewagi do drugiego Arsenalu. Sam Mohamed w ogromnym stopniu przyczynił się do tego sukcesu. Mo został królem strzelców Premier League z aż 29 bramkami, a w dodatku zaliczył 18 asyst. Po pierwszej połowie sezonu niemal wszyscy mówili zgodnie: złota piłka trafi do Salaha. Wszystko wywróciło się jednak do góry nogami po odpadnięciu Liverpoolu z Ligi Mistrzów i to na etapie 1/8 finału. The Reds byli głównymi faworytami do wygrania tych rozgrywek. Ich marzenia o triumfie zakończyło jednak PSG, które okazało się lepsze w dwumeczu. Po tej porażce Salah ewidentnie zaliczył spadek. Jakość jego występów zaczęła spadać i przez dłuższy czas nie imponował wysoką formą. Salah jednak się podniósł i z czasem wrócił do wysokiej formy. Ostatecznie sezon zakończył z wynikiem 34 goli i 23 asyst we wszystkich rozgrywkach. Mohamed Salah złotej piłki raczej nie zdobędzie, ale warto go wyróżnić, bo miał naprawdę fenomenalny sezon.
Drugim piłkarzem, którego omówimy, będzie Raphinha.
Brazylijczyk bez dwóch zdań jest w prime swojej kariery. Udowodnił to wszystkim w poprzednim sezonie, w którym wykręcił niewiarygodne liczby. W samej Lidze Mistrzów był najlepszym strzelcem, zaliczając przy tym najwięcej asyst. Łączny dorobek Rafy w ubiegłym sezonie Ligi Mistrzów wynosi 13 goli i 9 asyst. Jeżeli chodzi o La Ligę, to Raphinha ustrzelił 18 bramek i zanotował 9 asyst. Jak na skrzydłowego jest to bardzo dobry wynik. Brazylijczyk odegrał także ważną rolę w zdobyciu przez Barcelonę krajowego pucharu i superpucharu. Ostatecznie zdobył z Barcą krajowy tryplet, co boostuje jego pozycję w rankingu złotej piłki. Raphinha strzelił 34 gole, notując przy tym 25 asyst, co jest kosmicznym wynikiem. 28-latek pod wodzą Hansiego Flicka wszedł na inny poziom futbolu. Z dołka kariery wdrapał się na sam szczyt, co dzisiaj widzimy na boisku. Raphinha odblokował drzemiący w nim potencjał i z pomocą Hansiego Flicka wspiął się na wyżyny swoich umiejętności. Ciekawe, jak wysoko znajdzie się w rankingu, ale moim zdaniem zasługuje na bite top 3.
Następny w kolejce znajduje się Kylian Mbappe.
Dla Francuza ubiegły sezon był nowym wyzwaniem, ze względu na zmianę klubu z PSG na Real Madryt. Mbappe szybko zaadaptował się jednak w klubie z Madrytu i zaczął strzelać bramki. Przechodził on oczywiście przez parę kryzysów, ale na dłuższą metę był skuteczny. Szczególną klasę pokazał w Lidze Mistrzów, w której był przewodnią postacią Realu Madryt. Królewscy odpadli jednak przedwcześnie, już na etapie ćwierćfinału w dwumeczu z Arsenalem. Mbappe w poprzednim sezonie zdobył Złotego Buta, a w La Lidze był królem strzelców, kończąc sezon z dorobkiem 31 trafień. Drużynowo nie odniósł większych sukcesów, ale indywidualnie był kozakiem. Warto go docenić.
Teraz czas na piłkarza, który w mojej opinii jest obecnie najlepszym pomocnikiem na świecie.
Pedri w sezonie 2024-2025 całkowicie zdominował system. Jego wpływ na grę FC Barcelony był i jest ogromny. Klub zawdzięcza mu wiele, a on sam może wziąć na plecy kilku rywali i i tak nie stracić piłki. Miał on ogromny wpływ na zdobycie przez Barcelonę krajowego trypletu, a pod wodzą Hansiego Flicka w pełni odblokował on swój potencjał i wszedł na najwyższy poziom swoich umiejętności. Jego 6 goli i 8 asyst może nie imponuje, ale jego zaangażowanie i wkład w sukcesy FC Barcelony dostrzegł niemal każdy, kto choć trochę śledził rozgrywki La Ligi. Pedri jest piłkarskim geniuszem, który moim zdaniem powinien znaleźć się w topowej piątce.
Teraz na tapetę bierzemy kolejnego topowego pomocnika, czyli Vitinhę.
Portugalczyk razem z PSG wywalczył tryplet, a on sam odegrał ogromną rolę w tym sukcesie. Jego geniusz objawiał się szczególnie w Lidze Mistrzów, gdzie błyszczał w każdym meczu. To on był mózgiem PSG, które zdominowało Europę. Bez niego w szeregach PSG prawdopodobnie nie wygrałoby Ligi Mistrzów. W ubiegłej edycji Champions League zaliczył kosmiczną skuteczność podań. Aż 93,6% celnych podań przez całe rozgrywki. Jest to drugi najlepszy wynik w historii turnieju. Wygrał on także Ligę Narodów z Portugalią i otarł się o triumf w klubowych mistrzostwach świata. Jego wkład w grę Paris Saint-Germain był i jest nieoceniony. Moim zdaniem zasługuje na wysokie miejsce w tegorocznym plebiscycie.
Na sam koniec omówimy szanse dwóch największych kandydatów: Lamina Yamala i Ousmane Dembele. Zacznijmy od Francuza.
Dembele w ubiegłym sezonie był absolutną bestią. Strzelał praktycznie wszędzie i z każdym. Osiągnął najważniejszy sukces w klubowej piłce, wygrywając Ligę Mistrzów z Paris Saint-Germain. Wygrał także Ligę i krajowy puchar. Już sam fakt, że zdobył tryplet, stawia go bardzo wysoko w rankingu. Jednak tą pozycję podbijają osiągnięcia indywidualne. W zeszłym sezonie 28-latek wykręcił niewiarygodne liczby. Szalał zarówno na krajowym podwórku, jak i tym europejskim. W Ligę został królem strzelców z liczbą 21 trafień. W Lidze Mistrzów strzelił 4 bramki, a jego wkład w grę był niezastąpiony. Na wszystkich frontach wykręcił niewiarygodne liczby. 35 goli i 16 asyst. Do szczęścia zabrakło mu jedynie sukcesu w klubowych mistrzostwach świata, w których to przegrał w finale z Chelsea. Cały sezon miał jednak kosmiczny i zdecydowanie najlepszy w karierze. Moim zdaniem zasługuje na złotą piłkę. Czas pokaże, czy faktycznie ją zdobędzie, ale póki co wszystkie znaki na niebie i ziemi na to wskazują.
Jako ostatniego weźmiemy pod lupę Lamina Yamala.
Nie ma co owijać w bawełnę. 18-latek jest objawieniem światowego futbolu. Jego styl gry jest obecnie najbardziej atrakcyjny spośród wszystkich piłkarzy na świecie, a ma on dopiero 18 lat. Yamal błyszczał na wszystkich frontach i cały sezon prezentował najwyższą możliwą formę. Dał popis szczególnie w Lidze Mistrzów, gdzie najbardziej zapamiętany został jego występ w dwumeczu przeciwko Interowi w półfinale. Tam Yamal pokazał swoje najlepsze atuty i dał z siebie absolutnie wszystko. Ostatecznie Barcelona jednak odpadła i nie awansowała do finału. Wielu ekspertów uważa występ Yamala z Interem jako jeden z najlepszych indywidualnych występów w historii Ligi Mistrzów. Lamine nie posiada jednak wszystkich kluczowych argumentów do wygrania nagrody.
Nie wygrał on Ligi Mistrzów, czego nie można powiedzieć o Dembele. Przegrał także finał Ligi Narodów z Portugalią, co także nie gra na jego korzyść. Drużynowo zdobył w tym sezonie Mistrzostwo Hiszpanii, Puchar Hiszpanii i Superpuchar Hiszpanii, a więc krajowy tryplet. Podsumowując dorobek na wszystkich frontach, Yamal zdobył 18 goli i zaliczył 25 asyst. Jest to bardzo dobry wynik, ale są piłkarze, którzy mają większy. Oczywiście mimo tego Lamine Yamal ma bardzo wysokie szanse na wygranie nagrody. Dembele posiada jednak więcej argumentów, które przemawiają na jego korzyść. Gdyby jednak Lamine Yamal wygrał w poniedziałek Złotą Piłkę, byłby jej najmłodszym zdobywcą w historii. To dopiero byłaby historia. Wszystko rozstrzygnie się jednak w późny poniedziałkowy wieczór. W mojej opinii, jeżeli chodzi o umiejętności piłkarskie i atrakcyjność gry, to Lamine Yamal zjada wszystkich i gdyby tylko to było brane pod uwagę, na pewno wygrałby Złotą Piłkę. Decyduje jednak o wiele więcej czynników niż same umiejętności i liczą się także sukcesy drużynowe, których Dembele ma więcej. Obu piłkarzy bardzo lubię i szanuję, ale chciałbym, żeby wygrał Yamal. Ogląda się go świetnie, a jego umiejętności są nie z tej ziemi. Myślę jednak, że wygra Dembele i jeśli tak się stanie, to nie będę zaskoczony. Miał on naprawdę niesamowity sezon zarówno pod względem indywidualnym, jak i drużynowym, niemalże kompletny. Idealny na miano złotej piłki.
A kto waszym zdaniem wygra Złotą Piłkę? Napiszcie w komentarzach. Według mnie będzie to Dembele, ale jestem ciekaw waszej opinii. Zapraszam do dyskusji.